W dniach od siedemnastego do dwudziestego lutego na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich odbywały się targi wyposażenia wnętrz Home Decor. To największa w kraju prezentacja wnętrzarskich nowości i inspiracji. Kontraktacyjny charakter tego wydarzenia umożliwia znalezienie nowych odbiorców hurtowych oraz dystrybutorów, a także promocję oferty wśród projektantów i architektów wnętrz. O wadze i atrakcyjności formy, w jakiej targi są organizowane, świadczy ciągły wzrost odwiedzających, których w ubiegłorocznej edycji było ponad siedemnaście tysięcy, a swoją ofertę prezentowało im ponad sto firm, które na swoich stoiskach prezentowały nowe kolekcje tekstyliów, dekoracji, ceramiki, szkła i oświetlenia. Jeśli są Państwo ciekawi tegorocznych edycji, zapraszamy na wirtualną wycieczkę po targach na portal superexpo kropka com.